Cześć, polećcie mi jakieś miejsca na południu Polski do odwiedzenia. Szukam jakichś fajnych miejscówek, gdzie mógłbym pojechać, pokręcić jakieś krótkie materiały, jakieś krótkie lokalne wycieczki. Powiem szczerze, że czasem już nie mam pomysłów, a te miejsca, które dobrze znam, czasem wydają mi się jakieś takie mało atrakcyjne. Hmm. Może znacie jakieś takie miejscówki, gdzie można by się pokręcić, zrobić jakiś fajny materiał. Chodzi mi o takie miejsca, które nie są jakimiś takimi turystycznymi hitami, więc nie proponujcie mi Wieliczki czy Wawelu, no bo ja tam już byłem i miliony innych ludzi tam już byli i nakręcili miliony filmików, które są w internecie, więc nie o takie propozycje mi chodzi, bardziej jakaś lokalna, mało znana atrakcja, jakieś ruiny, jakiś punkt widokowy, może jakiś ciekawy, ciekawy budynek, nie wiem, jakaś kamienica, w której urodził się jakiś słynny człowiek, albo znajduje się jakieś ciekawe muzeum prywatne, no nie wiem, tego typu rzeczy. Na początek najbardziej by mnie interesowało właśnie południe Polski, czyli województwa śląskie, dolnośląskie, małopolskie, opolskie. Ale jeżeli odezwie się ktoś z dalszej części Polski yy, i rzuci jakąś propozycję, to ja sobie, która mi się spodoba, to ja sobie ją zanotuję i może w wakacje się tam wybiorę, może przy, przy innej okazji. Ale gdybyście mieli coś na teraz, tak żeby jeszcze przez zimę pojeździć gdzieś tu w okolicy, nie chciałbym jeździć za daleko, no bo dzień jest krótki, nie ma za, za dużo czasu, a też nie chciałbym wybierać się tak daleko, żeby, konie, żeby gdzieś tam nocować po drodze. Ale coś tutaj w okolicy, wiecie, klimaty typu Pustynia Błędowska, ale tego mi już nie proponujcie, bo wiem. Albo, nie wiem, Jura Krakowsko-Częstochowska, to chętnie, ale jakieś konkretne miejsca na tej Jurze. No to byłoby super, to ja wtedy się tam wybiorę, coś tam nakręcę, coś tam pogadam, wiecie, no i będzie filmik zrobiony, nie? Tak, żeby raz na tydzień jakiś filmik był. No żartuję oczywiście, nic na siłę. Tak więc taka moja mała prośba, żeby trochę Was zaktywizować. Jak przyjdzie Wam coś do głowy, macie jakiś taki fajny tip turystyczno-krajoznawczy, no to dajcie znać, a ja zobaczę, co się da zrobić. I piszcie na ten adres mailowy, tu, wyświetlę go, albo w komentarzach pod tym filmem.
Aha, jeszcze jedna propozycja, ponieważ noszę się z zamiarem nakręcenia drugiej części takiego filmu polecającego inne kanały turystyczno-podróżnicze. Już jeden taki film wypuściłem, ale mam kilka nowych kanałów, które zacząłem oglądać i chciałbym je również polecić. Jeśli macie jeszcze takie kanały, mogą być polskie, mogą być zagraniczne. Tutaj jakby nie ma żadnego problemu z tym, żeby to były kanały zagraniczne. Najlepiej jednak anglojęzyczne, bo chyba większość z nas operuje tym językiem jako językiem obcym. No to dajcie znać, to po, po, pooglądam też i być może dodam je do tego zestawienia. No to tyle, to było takie dwa ogłoszenia parafialne na szybko. Dzięki za uwagę i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!